Dobra, zobaczmy, co my mamy za heroesów do wybrania. Myślę, że spokojnie mogę sobie wziąć Reno. Zbufowane Reno wydaje się być wystarczające. Fall Guys już ci zbrzydło? Nie wiem. Muszę przyznać, że się nad tym nie zastanawiałem za specjalnie. Ale biorąc pod uwagę, że w nie nie gram, to mogło tak być. Tak się skończyło, a było jak było. Siemanderko.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
A, to sobie wezmę. Jakie są kreatury, które potencjalnie możemy upgrade'nąć? Zobaczmy. Ustawka. Boże, ile tych heroesów teraz dawali. Pierwszy tier. No nie ma co się oszukiwać, nie ma tutaj... A nie, tkacz gniewu jest ok. Teoretycznie. Drugi tier.
Powodzenia w walce!
No teoretycznie przewodnik stada. Ale nie wiem, czy byłbym to skory zrobić. Tutaj... Za chwilę.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką!
Trzeci tier. Morski rabuś? Może. No i żongler dusz. Czwarty tier. Jajko. Ten na pewno. Żelazny sensei. Plus 4-4 co turę. Może jakby jakieś dobre mechy z tym były. O, zbieracz złota na pewno.
Świetnie sobie radzisz.
No i tutaj Baron, Bran, Smok. Smok. To od biedy może. Mama Beer. Takie. Na piątym tierze zdecydowanie najwięcej.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką!
Szczęście sprzyja mnie!
Nie, raczej nie. Też raczej nie bardzo. Cześć Karol. To dzisiaj w planach po ustawce. Zawsze cały plan na stream jest napisany w opisie streamu. No dobra, prawie zawsze. Ale zazwyczaj. Pyk. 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 Po co nam było?
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Smok, pirat. Dobra, zrobimy tak. Kupimy tego wariata i kupimy tego wariata.
Wzmocnij mnie swoim gniewem!
Gdyby było tak, że podejdą nam demony, to możemy go zupgrade'ować do złotej wersji. Ale to tylko jedynie jak podejdą nam faktycznie demony. Bo to tego teoretycznie bym mógł, ale to... Chociaż w sumie może jego powinienem kupić? Nie, ale chociaż, kurde, nie wiem. Teoretycznie byłaby to opcja. Może powinienem nie kupować z banka, czy tam filiżanki, a kupić tego władcę. To mogłoby mieć w sumie sens.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Tak sobie teraz myślę. Tak sobie teraz jest, myślę. Cześć, Ludwik. Bardzo źle. Bardzo źle.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
No nie jestem wielkim zwolennikiem tego pomysłu, ale niech będzie.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
I zamrożę tych dwóch ziomków. Tylko u mnie Mati brzmiał dziwnie. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to brzmiało, ziom.
Odkąd mój biznes w Dalaranie poszedł z dymem, łapie fuchy to tu, to tam. Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Nie napawa to zbyt dużym optymizmem. Ile trzeba by było oglądać, żeby zdobyć punkty na golenie brody? Jakieś 6000 lat. Krap.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Co cię nie zebie, to cię kopnie w dupę. No zaufałem ci, cholerna gro, i już nie dostaję jebanych demonów. O. Ech.
Same użyteczne rzeczy. Chętnie się podzielę.
No dobra, może. Może. Zróbmy tak w sumie. Niech ten atak pójdzie raczej nie na niego. Nie ma sensu mu dawać więcej.
Świetnie sobie radzisz.
99,5%. Zajebioza. Nie, dobra. Musimy postawić sobie sprawę jasną. Demonom mówimy po prostu pierdolone nie. Dopóki oni tych demonów nie zmienią na coś, co jest bardziej grywalne, to nie ma sensu tego brać. Ktoś na powód, dlaczego Gentle Megazaur został usunięty z ustawki? Bo był fucking OP?
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Poza tym, że był OP, to chyba nie ma innego powodu. Mama niedźwiedzica. Kurde no. To byłoby kozak. To byłoby kozak, ale nie będzie. No dobra, no ale mamy teoretycznie 22 demony, coś tutaj się zaczęło ruszać, może coś z tego wyjdzie. Czy Lewandowski strzeli dzisiaj gola? A w co grają?
W siatkówkę? A nie, tak, w siatkówkę grałem, to nie, to chyba nie.
Wiesz co? Tak sobie myślę, że masz spore szanse na wygraną. Świetnie sobie radzisz.
Kapselki na dywanie. Uuu. To nie no, w kapselki na dywanie to wiadomo, że tak. A tak serio, to ja to się tam piłką nie interesuję, więc... Nawet nie wiem, kto gra. Czy wiem, że Bayern zapewne, jak Lewandowski, bo słyszałem ostatnio, że Bayern wygrał i Lewandowski gola strzelił. Czy Barcelona? Nie, Bayern. Ale tak, to.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, mamy takiego warchoła. Już idziemy tylko w demony dalej innych. Takie demony chyba raczej nie bardzo. To może jeszcze być. To może jeszcze być.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
I smok spada, prawda? Prawda.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Tu nic nie ma, okej. I bufek wlatuje, no myślę, że na tego. Dobra, mamy sporego dzika na początek. Może dzik coś zrobi. Się obada. Kiedy gwint? Nie wiem, jak ktoś zapłaci. Może to być CD Projekt Red, możesz to być ty na przykład, może to być ktoś inny. Innego powodu, żeby w niego grać, nie widzę. No dobra, załóżmy, że jeszcze może być powód, że ciekawość mnie skręca, zacznie co tam w gwincie słychać i go odpalę. No jeszcze może się tak podziać. Okej, niech będzie. Po co tak było, to nam się skończyło.
Świetnie sobie radzisz.
Nice'u. Jaki donate wystarczy, żebyś odpalił arenkę? A jak długo chcesz, żebym grał w tą arenkę? Ja zbieram punkty na gwinta. Okej, no to jeszcze z punktów kanału może być gwint. Nie wziąłem faktycznie tej opcji pod uwagę.
Po co nam było, to nam się skończyło.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Czy my kupujemy tego? Możemy kupić. Czy my kupujemy tego? Chyba nie, bo nie mam po cholerę. O, żongler dusz, nie wierzę. Przybył i nawet taki ziomek. W 487 turze. A panie. Dobra, zróbmy to. I z tym. Trochę ryzykowne.
O, masz trójkę. Oto i twoja nagroda.
Ale może i się nawet opłaci. Albo przegram. Tak też może być. Co robi umiejętność pana ciasteczka, jeżeli dobrze mówię, ale ogólnie chodzi mi o tego kota.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Gdy zginie gracz od stronnika z jego składu, zachowuje wszystkie efekty. 100% na winka. Gitara. Po co to było, to nam się skończyło. Litala tu nie zrobiło.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, kupujemy tego warchoła. Pyrym, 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 pyrym.
Pełna moc!
Pyrym, pyrym. Dobra, walić to.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę. Zachowam ich na później.
Nice, nice. Nice, nice. Cześć, Awak. Zgadnijcie, co ma w tym kubku. Kto zgadnie, ten wygrywa nic, ale możecie próbować.
Spirytus. Prawie. Nic. Herbatę. Denaturat. Efot. Wódkę. Kociołek Obelixa. Herbatę z dzbanka. Wodę niegazową z kranu. Efox. Koksu 5 gram. No nie zgadliście, kawę mam tutaj. Podpowiadałem, bo tutaj jest napisane kofe, tylko że na wspak i myślałem, że zgadniecie, ale nie. Nie zgadliście. Więc. O, jakiś dawca nerek jeździ gdzieś tam z tyłu i gazuje. Znaczy z przodu. Mleko gazowane. To byłoby ciekawe. W sumie ciekawe, czemu nie sprzedają mleka gazowanego.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Może dzieci by lubiły. Jakbyś powiedział, ty patrz, gazowane mordo. A dzieci, co gazowane, daj mnie. Chciałem napisać kawa, ale myślałem, że podpucha. A tu jednak nie podpucha.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
O i stronnicy tak samo jak my. Ulaj, la, laj, la, laj, la. To chyba nie zdarzy się zbyt często. Okej. Chwilę, najpierw zagramy to. Chwilę, z kim ja grałem? Grałem z kaprawym łokiem. On ma samych piratów niezbyt potrzebnych. Więc możemy zrobić...
Kolejny zadowolony klient.
Nie, tak. Nie będzie. I kupić to.
Solidny, strategiczny wybór.
Teraz osobiście uważam, że nie potrzebuję grać tego teraz, ale z drugiej strony po co mam czekać? Myślę, że i tak. Dobra, zostawmy to. Zagramy sobie po tej walce. Porolujemy, może coś jeszcze wypadnie. A teraz sobie szukam Void Lorda i Żonglera Dusz. Piątek, więc chyba powinienem level up zrobić.
Najlepsi stronnicy przychodzą tylko do mnie. W końcu takiego wyboru słonych przekąsek nie ma nikt.
Cześć, Jay! Marganis uratował skórę. Okej. O, co to tak długo? Hello.
Przepraszam za te łupiny walające się po ziemi. Straszne niechluje z tych stronników.
Konrad zaczął mnie obserwować. No nice, nice. Dzięki, brachu, dzięki.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Pę, pę, pę. Pę, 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 pę. Cześć, Barton.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, to możemy piknąć.
Byłem świadkiem prawdziwego końca!
Raczej jeden wielki whatever. To możemy zagrać.
Kolejny zadowolony klient.
To możemy zagrać. To możemy zagrać.
Kolejny zadowolony klient.
Pogrzebiemy cię!
Pogrzebę cię. Oh yeah. Okej. No i zobaczymy, czy nasza wielka świnia da radę.
Świetnie sobie radzisz.
86% spoko. Będzie, panie Mateuszu, Cyberpunk nagrany na kanale? Nie. Czy będzie na archiwum live'a, ale przez żaden samobójca nie będzie tego nagrywał jako film.
Przejdziemy sobie to na streamku. Plus wrzucę to na archiwum live'a. Mam plan też to jakoś podzielić, tak, nie wiem, powiedzmy, że sensownie. W sensie, że tam zaznaczyć, że na przykład to jest jakaś tam fabuła główna, to są questy poboczne, to jest coś tam innego. Natomiast, to be honest, nie wiem, jak to zrobić, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No remisik. No remisik. No niedobrze w sumie.
Tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, tego nie potrzebuję.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
O matko, jakie fajne rzeczy, a ja nie mam miejsca.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
A może kupić tego i sprzedać tego? Bo te staty niewiele robią, chociaż z drugiej strony... Nie, no to bez sensu. Mal'Ganisa mogę kupić. To jeszcze nie jest Final Battle.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Dupa. No nie jest super dobrze. To może być ciężko,
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
bo zazwyczaj się gra, to robisz naprzemiennie misje główne z pobocznymi imo. No nie wydaje mi się, ale może tak jest. Nie mogę powiedzieć, że nie jest.
Nie wiem, ktoś tu jeszcze ma demony? To demony gdzieś pouciekały, czy coś? O, gitara. Gitara, takie może być. Właściwie czemu Bolwar się drze za każdym razem? Nie wiem, też się nad tym zastanawiałem. Panory mój las, panory mój las, panory mój las. Pewnie go zaprogramowali tak w grze i nie pomyśleli o tym. Ustawce. Misio! Dasz mi tapsy? Cześć, duba. O kurde. Trochę słabe szanse na wygranie z botem.
Co mój wędkarku?
Ty, odpadłem z botem! Fuck!
O, ja biedna Misio.
No biedna!
Wstyd na dzielni.
Ech, kurde, cholerne demony. Wszystko ich wina.